Istnieją trzy rodzaje traum. Traumy, które wynikają z doświadczeń, które przeżyliśmy sami w naszym życiu, w naszym dzieciństwie, w naszym okresie dorastania albo w życiu dorosłym. Drugi rodzaj traum to są traumy naszego rodu, tak zwane transgeneracyjne. To są traumy, które dziedziczymy w naszych komórkach, tak? W naszym zapisie energetycznym niesiemy te traumy za naszych przodków. I trzeci rodzaj są to traumy, które przenosimy z poprzednich wcieleń, jako zapisy energetyczne trudnych wydarzeń, które tam nie zostały oczyszczone, tam nie zostały przeżyte i tak jakby nasza dusza potrzebuje kontynuować tę lekcję. I zazwyczaj w tym wcieleniu również tego typu doświadczenia gdzieś o podobnym charakterze nas spotykają, natomiast źródło tej traumy bardzo często jest w poprzednim wcieleniu. Dlatego kiedy pracujesz ze swoimi ograniczeniami, z trudnymi emocjami, z zapisami w sobie, z lękami, miej na uwadze to, że źródło tych emocji, źródło tego problemu nie musi leżeć w tym wcieleniu, czyli nie musi być świadomym doświadczeniem z Twojego życia tutaj, teraz. Warto o tym pamiętać, żeby łatwiej jakby szukać przyczyny, znaleźć tą przyczynę i bardziej otwierać się też. To może pomóc, ta świadomość może pomóc Ci otworzyć się na to, że to, czego doświadczasz, nie wynika tylko z tego doświadczenia, jakby z tych wydarzeń, które zadziały się tutaj.